Dzień dobry, nazywam się Renata Świst, piszę wiersze i wydaję tomiki wierszy. Dzisiaj chciałam przedstawić szósty tomik wierszy, który wydałam, wiersze pisane z anielskim przesłaniem oraz trzy wiersze z tego tomiku. Wiersz pod tytułem Anielska wiara. Anielski stan ducha we wnętrzu uczucia. W głębi serca mego i nadzwyczajnego, skromnego, lekkiego i duszy wspaniałej, delikatnej, cudnej, czuję wypełnienie otoczenia wokół i bliskość aniołków, które otulają, przytulają ślicznie i swymi skrzydłami dają wiarę siłę, prowadzą do przodu i dają nadzieję. Wiersz pod tytułem Bezpiecznie pod skrzydłami. Aniołki pocieszają, aniołki przytulają. Kiedy smutno, kiedy źle, one otulają mnie. Pod swe skrzydła zabierają i bezpiecznie czuję się. I serdecznie wypełniają duszę, serce delikatnie i harmonię przywracają. Jest niesamowicie cudnie. I uczucie fantastyczne, bo aniołki towarzyszą i wskazują drogę życia. Wiersz pod tytułem Rozważone myśli. Spokój, wyciszenie wnętrza, delikatne myśli wokół się unoszą w przestrzeń cudną, w stanie nieważkości lekko, bez wysiłku rozważają, wszystkie zmysły pobudzają, przelatują przez stan ducha i wzbijają się pod niebo, z aniołkami się witają, relaksują, medytują, fantastycznie się tam czują. Dziękuję bardzo i serdecznie zapraszam i polecam, aby zakupić książki i poczytać wiersze. Książki są dostępne w wielu księgarniach internetowych, w księgarni internetowej Astrum, bonito kropka p l, aros kropka p l lub można również wpisać w dowolną wyszukiwarkę imię i nazwisko autora lub tytuł książki. Dziękuję i życzę miłego dnia.